Plan opanowania galaktyki Zjebeks przez złych kosmitów trwa w najlepsze. Ich plany może pokrzyżować tylko on. Może nie jest najlepszy, ale za to ma karabin i jest umiarkowanie wkurzony. Baza, zgłaszam brak obiektów wroga w okolicy. Baza, coś tam musi być, przecież nie wylądowałeś w czarnej dziurze. Chyba czarnej dupie. Majorze, toż to po rasistowskiemu. Co by na to kapitan Mekambe powiedział? Pewnie, że w niejednej bywał. Taki z niego analny Tomb Raider. Ale ja tu wszędzie widzę dżunglę. Dżunglę widzę. Wygląda, że nasz wywiad się znowu pomylił. Niemożliwe! Tym razem przysięgali na matkę, że coś tu jest. Czyją matkę? Stiflera! Nie znam. Wracam do bazy, nic tu po mnie. Słuchajcie, skazańcy, bo nie będę powtarzał. Jesteście tu, ponieważ skazali was na śmierć. Z takimi zakazanymi ryjami to nawet nie powinniście się dziwić. Ale osobiście nic do was nie mam. Nawet szacunku. Podchodźcie teraz do mnie po kolei i jakoś wybierzemy, jak was pozabijam. Jak chcesz umrzeć?
Może krzesełko? Słyszałem od kolegów, że jest wygodne.
Jak chcesz. Mnie tam obojętne.
A mogę mieć ostatnie życzenie?
Nigdy tego nie robię, ale dobrze ci z oczu patrzy. Co byś chciał, mistrzu?
Bardzo się boję. Utrzymasz mnie za rękę?
No dobra, przecież nic nie tracę. A może zyskuję przyjaciela, co?
Da. Na wieczność. <laughs> Jestem gotowy.
Masz szczęście. Skoro krzesło jest zepsute, to musimy cię wypuścić.
Zajebiście. Widzimy się niedługo, ziomek.
Spadaj.
Wybierajcie krzesełko. Jest zepsute.
Dzięki, Amadi. Dobrze wiedzieć.
Krzesełko jest zepsute. Krzesełko zepsute.
A ty? Za co siedzisz?
Jestem niewinny.
<laughs> To tak jak ja. A poza tym?
A poza tym, to siedzę za konkurencję, bo drukowałem na drukarce domowej pieniądze, no wiesz, takie jak mennica państwowa. To głównie setki były. Czasem pięciozłotówki. Niestety nie miałem dupleksu i mogłem drukować tylko jednostronnie.
A, rozumiem. Klasyczny błąd nowicjusza.
Nie no co ty, nie jestem nowicjuszem. Zajmowałem się tym już całe dwa tygodnie. Nikt nigdy nie złożył reklamacji. Ale od kiedy zacząłem drukować banknoty trzystozłotowe, to coś poszło nie tak. Do dziś nie wiem, kto mnie popierdolił.
Następny! Jak chcesz umrzeć? Wybieram krzesełko. K***a. Jesteś wolny. Wiem, że miałeś inne plany na dzisiaj, ale nic nie poradzę. Takie są przepisy. Następny! Jak chcesz umrzeć?
Wiadomo, krzesełko zepsute.
Masz rację. W takim razie proponuję rozstrzelanie. Następny!
Nazywam się Domino. Tak, jak te klocki. I siedzę w więzieniu już cztery godziny. A do tego dzień jest ponury jak myśli taliba. Moja historia nie jest może zbyt zajebista, ale za to jest naprawdę nudna. Ech, tak naprawdę nie nazywam się Domino, ale chciałbym się tak zajebiście nazywać. Niestety, imię nadał mi mój ojciec. Ojciec miał na imię Stanisław, więc od razu można się domyśleć, że w domu nam się nie przelewało. Tak naprawdę nazywam się Ludwik. Tak, jak ten płyn do brudnych naczyń. Mój ojciec Stanisław był dobrym ojcem. Rzadko nas z bratem bił. Średnio co drugi dzień każdego. Ale takie wtedy były czasy. Ale trzeba mu oddać sprawiedliwość i czasem też niezapowiedzianie potrafił nas zaskoczyć. Jak to mówił, prewencyjnie zerżnąć dupę na zapas. Ale żeby nie było, że tylko ja się tak dobrze wypowiadam o ojcu Stanisławie, jego parafianie też byli tego samego zdania. Niestety był skąpy, a do tego nie lubiał płacić. Szczególnie alimentów, przez co zamknęli go w więzieniu. Zniknął na wiele lat, ale jeszcze więcej zostało mu do odsiedzenia. Wreszcie przyszła pora, żeby go wydostać. Ale nie z dobrego serca, tylko z głodu, bo w końcu to on był jedynym żywicielem rodziny. A poza tym zajebiście mi się nudziło, od kiedy zamknęli we wiosce kościół i nie można było skorzystać z akwaparku na zakrystii.
Kop stąd szluga, bo zajebie. No i to rozumiem, k***a. A ty, cwaniak? Nie częstujesz? Coś ci k***a nie pasuje, ziomuś?
Ja nie częstuję, bo ja tutaj jestem cwelem.
Ta? To se k***a zapamiętaj, cwaniaczku, że od dziś to ja tutaj jestem cwelem, rozumiesz?
Okej? Tylko pamiętaj, żeby na stołówce jutro wszystkich o tym powiadomić.
Cię k***a rozumie, nie?
Ile garujesz?
Ha, dziesięć lat. Za odciski.
Trzeba było rękawiczki ubierać na robotę.
Nie chodzi o odciski palców. Na nogach mam odciski i nie mogłem po robocie uciekać.
To siadaj bliżej drzwi, bo wcześniej wychodzisz.
No i gitara, tak ma być, k***a. Szacunek na dzielni.
A teraz dalej.
To ja idę do siebie.
Dobra, o czym to ja myślałem? Aha, do odbicia ojca przygotowałem się na ile mogłem. Czyli jako tako. Ale za to osobiście oglądałem dwa ostatnie odcinki Prizonbreka, więc czułem, że lepiej przygotowany być nie mogę. Nawet wytatuowałem sobie mapę więzienia, w którym przetrzymywali ojca na jajach. Ale okazało się to nietrafionym pomysłem, bo kiedy było zimno, wszystkie wyjścia gdzieś znikały. Więc zrobiłem sobie dziarę z mapą też na plecach. Później zostało już tylko odjebać coś niezgodnego z prawem. Ale zanim udało mi się obrobić ten bank, wyjebałem się rowerem na pustej drodze. Obudziłem się na łóżku szpitalnym. Nade mną stały dwa psy. Okazało się, że znalazł mnie weterynarz. Co i tak nie uchroniło mnie przed mandatem za spowodowanie wypadku w ruchu ulicznym, a że nie miałem z czego zapłacić, to jestem tu, gdzie jestem. Pora wykonać plan. Strażnik! Strażnik! Strażnik!
Co jest, kurwio? Ciszej tam! Cisza nocna jest! Ała! Co ała? Co ja mówiłem? Cisza nocna jest! Ale jest dopiero czternasta. Ja tam spałem, a jak śpię, to dla mnie jest noc. Czego nie rozumiesz? Ała, dobra, rozumiem. No, i żeby mi to było ostatni raz. Okej, okej. A mogę się o coś zapytać, panie strażniku? Pytaj, tylko cicho, bo cisza nocna jest. Gdzie trzymacie ojca Stanisława? Tego jebakę wiejskiego? No po tym jak go opisałeś, to... Tak, na pewno chodzi o niego. On to siedzi w żeńskim więzieniu po drugiej stronie planety, to raczej z nim dzisiaj nie pogadasz. <laughs> Ale nie martw się, znajdziemy ci tu jakiegoś innego tatuśka. Ale jak w żeńskim? Normalnie, złożył wniosek, że czuje się kobietą i musieli go tam przenieść. Dobra, za dużo gadasz, nudzisz mnie. Idź spać, cisza nocna jest. No i jak to mówią, jeszcze nie ma grudnia, a już chuj bombki szczelił. Właśnie dotarło do mnie, że trafiłem nie do tego więzienia, a moja mapa będzie nieprzydatna. Ja pierdolę. Dobra, chociaż tyle, że wytatuowałem go henną. Odejdź od krat! Cisza nocna jest! Wtedy mnie olśniło. Przecież wszystkie więzienia na tej planecie są takie same. Mają wejście, wyjście, no i kraty. Genialne. Od jutra realizuję plan ucieczki. A jak już ucieknę, to i tak nie idę po ojca, bo przecież pojutrze wychodzi za dobre sprawowanie. Właź do celi, frajerze, i cicho mi tu, bo u nas dwadzieścia cztery na dobę cisza nocna jest.
Czekaj, czekaj, ja z nim pogadam. Trzeba przywitać nowego, nie?
A chuj, witaj z tego. Ale ten ma przeżyć, bo cztery zgony w godzinę to już przesada.
Dobra, damy radę, klawisz. A teraz dalej.
Idę, idę, cicho już.
Dla co garujesz, nowy?
To przypadek, jestem niewinny. Nie powinno mnie tu w ogóle być.
To mamy coś wspólnego, ja też jestem niewinny. Moja niewinność miała trzynaście lat. To znaczy licząc od kiedy umarła, bo zanim umarła, to bawiliśmy się jeszcze na jej siedemdziesiątych urodzinach. Bożenka zawsze była cicha, a przed śmiercią to nawet jeszcze bardziej. Na rozprawie mówili, że była głuchoniema, ale co oni tam wiedzą? To, że miała słaby wzrok, o niczym nie świadczy. Bu! Pierwsze pytanie, nowy. Gry psujesz?
No co ty? W życiu żadnej gry nie zepsułem.
Dobra odpowiedź. Nie tolerujemy tu takich, co psują gry. A teraz pora na test sprawnościowy. Zatańcz coś.
Ale co?
Za dużo gadasz. Posłuchaj uważnie. Od tego, co się teraz wydarzy, zależy, co się stanie z twoimi odbytami przez następne dwadzieścia cztery godziny. Więc lepiej daj z siebie najmniej dwieście procent.
La na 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 na. Jak mi idzie?
Co to ma być? Tańczysz, jakby bez ręki chciał się masturbować.
Lata praktyki, ale to głównie dzięki temu, że na W F-ie w technikum zamiast grania w kosza ćwiczyliśmy głównie lambadę.
Dobra, koniec p***dolenia, tyle wystarczy. Jak jesteś taki gibki, to idziemy pod prysznic.
Ale po co?
Bo się spociłeś do samego rowa.
Nie.
Trudno. Mydło i tak już tam na ciebie czeka.
Ale jak? Czemu? Teraz? Jakie mydło? Ja nie chcę. Ja tu jestem przez pomyłkę.
Pomyłkę. Moja każda żona miała na imię Pomyłka. Widzisz? Coraz więcej nas łączy. Idziesz, kurwiu, teraz albo...
Albo co?
Lepiej nie pytaj.
No ale co?
Powiedziałem, lepiej nie pytaj.
No powiedz, albo co?
Albo będę cię musiał przepuścić do twojej celi.
Hehe, no i wszystko jasne. Czyli nie mam wyjścia. Idziemy się umyć.
Dobra decyzja. Nie będę tego żałował. Panie przodem.